Cześć wszystkim, ja jestem Kubixxx i witajcie w kolejnym odcinku z serii Ratchet & Clank 4 za 1. Kontynuujemy naszą przygodę w miejscu, gdzie skończyliśmy, czyli na Morzu Polarnym. Wejdźmy sobie od razu do sklepu, nie przedłużając. Mamy 90 tysięcy, wow, naprawdę dużo. Mam nadzieję... Dobra, Elektrobat, ulepszymy go sobie już na maksa. Nie jestem pewny, czy również Dobra, starczyło.
Dzieła.
Jeszcze brakuje mi 40 tysięcy i będę miał wszystkie bronie ulepszone na maksa, więc się cieszę. Spoko. Mi to naprawdę pasi, chociaż w większości <laughs> z tych broni nie używam, mam swoje ulubione i tylko i tyle. Po prostu mam swoje ulubione. Coś czuję, że do końca tej serii zdobędę wszystkie możliwe. Wait, czy my się wróciliśmy? To coś już było wcześniej. Okej, dobra, nieważne.
Hej, mam go!
Idziemy dalej, nieważne, nie zwracajmy na to uwagi. Tutaj w ogóle już mamy... To jest chyba koniec poziomu. Patrzcie.
O nie, nie, nie! Jak to?
To koniec! Prezydenta kapitana Quarka już czuję oddech śmierci. Nefarius, wybacz, że dręczyłem cię w liceum. Byłeś inteligentem, a ja...
Kretynem?
Miałem powiedzieć Adonisem, ale skoro chcesz się kłócić...
Ja też przepraszam. Nawet gdy czekałem, aż Blark rozerwie cię na strzępy, żebym mógł odtańczyć taniec zwycięstwa na twoich zmasakrowanych zwłokach! Uważałem cię za przyjaciela.
Międzygalaktyczny młot sprawiedliwości!
Jeśli skończyliście, chciałbym ten klucz z powrotem. Ta, wysłano mnie, bym wymienił zepsuty bezpiecznik. Zwykle naprawiam toalety, ale zastępuję kumpla na urlopie. No wiecie, jak to jest. No i gotowe. Możecie teraz lecieć do Uzo City.
Ej, a nie dasz nam jakiejś wskazówki, która pomogłaby nam pokonać Nefo?
O, sorry, stary. W tej materii niczego wam nie doradzę. Powodzenia!
Okej, także jak widzieliście, nasi bohaterowie zmierzają teraz już do Uzo City, czyli ostatniej lokalizacji. Swoją drogą myślę, że... No czyli oczywiście to jest koniec tej lokalizacji, czyli Morza Polarnego, więc myślę, że lokalizacja wam się spodobała. Myślę, że nowa jakość filmu też również się sprawdziła. Także więc dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Narka.